Energetyka cieplna jak każdego lata prowadzi w mieście szereg prac inwestycyjnych, nie inaczej jest i w tym roku. Najwięcej dzieje się na osiedlu Wyszyńskiego. Firma kontynuuje tutaj dalszą przebudowę węzłów grupowych. Zapytajmy zatem, o co chodzi.
Budujemy właśnie sieć cieplną wysokotemperaturową i 9 węzłów indywidualnych w blokach, które były do tej pory zasilane z tego grupowego węzła cieplnego. No ma to na celu ograniczenie przede wszystkim strat na przesyle ciepła, jak również poprawienie komfortu dostawy ciepła już do poszczególnych bloków. Każdy z tych bloków już będzie miał w tej chwili swój indywidualny węzeł cieplny, indywidualnie będzie można doregulować potrzeby mieszkańców i mam nadzieję i wiem, że tak będzie, że komfort dostawy ciepła powinien się zdecydowanie tutaj w tych blokach poprawić.
A teraz o samym cieple. Kolejny sezon grzewczy nie przyniósł niespodzianek. Zima była dość łagodna, a zatem i ciepłownia nie musiała pracować na wysokich obrotach, głównie pozyskując ciepło z tak zwanego ekologicznego kotła zasilanego ekologicznym paliwem, czyli zrębkami drewna.
Kotłownia na biomasę pracuje już od połowy kwietnia ubiegłego roku i ona pracuje non-stop, jest w tej chwili podstawowym źródłem ciepła. W przypadku, gdy brakuje nam mocy cieplnej i produkcji, wtedy uruchamiamy kotłownię węglową, czyli ona pracuje, ta kotłownia węglowa w tej chwili tylko zimą. Kotłownia pracuje dobrze. Zdarzają się oczywiście urządzenia mechaniczne, tam się zdarzają, że tam coś się przytnie, trzeba to przesmarować wtedy lub usunąć jakieś tam usterkę, ale do tej pory nie większych problemów z tą kotłownią nie było.
Głównym celem budowy tego ekologicznego kotła było ograniczenie konieczności zakupu praw do emisji CO2, co znakomicie się udało, ale też uzyskanie statusu efektywnego systemu ciepłowniczego.
Efektywny system ciepłowniczy polega na tym, że ponad 50% ciepła do systemu ciepłowniczego jest dostarczane ze źródeł odnawialnych, tak zwanych OZE. I to się nam udało w przeciągu ostatniego roku uzyskać. No, pomogła nam również troszkę dosyć ciepła zima i potem przyznam, że ponad 60% ciepła za miniony sezon grzewczy już było wyprodukowane z odnawialnego źródła ciepła. Także udało się nam uzyskać ten status efektywnego systemu ciepłowniczego, co według aktualnie obowiązujących przepisów będzie po 2025 roku bardzo przez Urząd Regulacji Energetyki wymagane i kontrolowane, czy przedsiębiorstwa taki status posiadają.
W ekologiczne paliwo, co widać na naszych zdjęciach, ciepłownia jest zaopatrzona. Jest też spory zapas klasycznego paliwa, czyli węgla. Zygmunt Bednarski zapowiada, że przed nowym sezonem grzewczym nie będzie podwyżek cen. Nowa taryfa obowiązuje od marca tego roku. Według tej taryfy cena za ciepło została obniżona o 7,5%. Z kolei ciepła woda ponownie popłynie z naszych kranów prawdopodobnie już w piątek wieczorem. I na razie to wszystko. Po więcej zapraszamy już do tematu tygodnia. Tam cała rozmowa z prezesem EC Wieluń, firmy, jak widać na naszych zdjęciach, teraz bardzo blisko usytuowanej przy nowej ulicy Ciepłowniczej.